Siemaneczko, z tej strony 2. Witam was w pierwszym odcinku z Universe Sandboxa na moim komputerze. Dzisiaj sobie porobimy jakieś takie pokręcone rzeczy, typu powiększymy słońce w dużej skali i zobaczymy, co się stanie z naszym solar systemem, czyli układem słonecznym. Chwilka, muszę trochę ściszyć komputer, aby mnie aż tak nie bolało. Jest za cicho. Okej, git. To nazwijmy, to jest sun i powiększymy masę do 2. I teraz sun nova remand. I zobaczmy sobie zony. No w sumie teraz na Ziemi jest trochę cieplej. Klimat. Przeciętny to jest taki 15 stopni surface. Dobra, jak tam na Marsie? No, Mars w sumie... Nic się tam z nim nie dzieje, z Marsem. Klimat minus 57. Dobra, to powiększymy jeszcze bardziej słońce. Do 3 słońc. 4 słońc. I teraz klimat. Ciągle ten sam. To weźmy, dodajmy kilogramy, earth, 1 earth. Co? Naprawdę ja tak zrobiłem to, że to jest takie małe, że 1 earth to jest 90% tego. To musimy powiększyć naszą ukochaną planetkę do jednego Eartha. I teraz zrobić 1 Earth. Min. 0 moon. No, aby w ogóle nie było wody. I git. Teraz możemy zrobić... Spowolnić czas. Klimat 15 stopni Celsjusza. Materials jest git git. Masa Earth. 1, jedna ziemia teraz jest masa. Materials. Water. Earth. 1.
1. 1. Proszę bardzo. I mamy naszą ukochaną planetkę teraz. No, klimat, ile to jest? 12. O, szanse na... Tylko spadają chyba. Trzeba to rozgrzać. No, więcej już jest szans na przeżycie, tylko że jak ja mam tutaj niby zrobić, aby woda się pojawiła? Nie wiem, zróbmy motion i przybliżmy to. Nie, ja nie wiem w sumie. Powiększymy bardziej słońce. Co się stało? <clears throat> Dobra, to robimy tak. Add. I spróbujemy zrobić z Merkurego w sumie. Najpierw powiększymy to do jednej ziemi. I zmieniamy temperaturę na 15. I minus 15. Czy ja to mogę?
Dobra, to jest ogólnie tak. Ile jest procent życia? Nie, ale jest 97 familiar. To zmniejszmy i... Dobra, dajmy to gdzieś tak. 1 earth. 1 earth. No, proszę bardzo. O, proszę bardzo, takie coś. Może być. Ile jest quality to life? A to jest planeta z wodą. Jest mega to podobne do Ziemi. No w sumie w porównaniu z Ziemią, no to patrzcie, weźmy sobie taką Ziemię. Postójmy czas. To jest Ziemia, proszę. To jest Ziemia. Czyli tutaj jest 100% Earth Military, tu jest tyle. Tylko jak zrobić to, aby się podniosło? Dobra, zróbmy delete this object. Mercury. Basic. 1 Earth. A, czy to podrośnie? Zacznie spadać.
Tutaj tak dużo wody, jak na jednym słońcu. Rośnie, spada. Widzowie, nie wiem, jak to zrobić w sumie. Dobra, weźmy launch. Weźmy teraz. Jak widzicie, to jest tutaj i dajemy water. Na maksa. Earth. I tu będzie tyle wody Earth. To jest sama woda, temperatura taka. Taka. No to chyba jest za wielkie w porównaniu z Jupiterem. To jest Jupiter. Jowisz. Mam pomysł, powiększymy wszystkie planety. Zrobimy tak. To se usuńmy. Delete this object. I zrobimy... Co? Od nowa zrobimy. New. Widzowie, zrobimy add. Add słońce.
Do Słońca dodamy planety. I robimy, co jest? I robimy coś takiego. Powiększamy wszystko do gazowego giganta. Co gdyby zrobić z tego... Aha, to jest po prostu wielkość teraz Jowisza. Zobaczmy, czy to teraz jest naprawdę wielkość Jowisza. Nie no, ma masę Jowisza, czyli 318 Earthów. Ale to jest tak jakby to jest taka ziemia i dookoła tego krąży moon. Więc jest tylko taki problem. To trzeba hydrogen na maksa i teraz to jest wielkość Jupitera. I tak się prezentuje Mars. Wenus. Hydrogen. Earth. No, jak tam w ogóle teraz quality life? Zobaczmy. O, spada. Earth Similary też spada. W porównaniu do prawdziwej Ziemi to teraz jest to takie. I patrzcie, jakie to jest w ogóle kontynenty. Poczekajcie. Znajdźmy Europę. Gdzie Europa? O, tutaj dla przykładu. No to się niczym tu nie różni, ale patrzcie. Dla przykładu to jest cała Afryka. To jest normalna Ziemia i patrzcie na to jeszcze. To jest cała Antarktyda, a tu jest cała Antarktyda, więc teraz to pewnie ma z 95 milionów. I przy okazji wszystko zaczyna zamarzać, a w sumie już nie. Zaczyna teraz wszystko wysychać, ale nie martwmy się tym. Co jest, co tutaj się dzieje? Dodajmy po prostu do tego sam gaz. I nie wnikam. Mars. Hydrogen na maksa. Ale to hydrogen Jupitera. 100 co?
Czy naprawdę Mars krąży dookoła Słońca, a Słońce dookoła Marsa? XD. Natomiast teraz mam jeden z gorszych pomysłów, nie zmienienie wszystkiego w gazowe giganty. Zmieńmy po prostu wszystkie planety w Słońce. Takie mam tylko pytanie, co się stanie, jak zmienimy wszystko w Słońce? Każdą spokojną planetę. Ale nie, że zmienimy po prostu tego, tylko dodamy masę po prostu jednego Słońca. Add planet to star i pauzujemy czas. Merkury, nasz piękny Merkury. Potem będzie Wenus. W sumie zróbmy tak, aby było widać orbitę, aby się nie pogubił, bo gdzie są resztę planety. To proszę, mamy Merkurego. Materiały. Kilogramy, nie. Sun. Jeden sun. Jeden sun. Gaz. Sun. Jeden sun. Earth. Equality to life. 0. I Pluton. Zobaczymy, co się stanie, jak wezmę Plutona, zmienię. <clears throat> I zobaczmy, jak teraz nasz Solar System ukochany działa. Yeah. Jeden demas. Czemu Uranus i Mars nie są? Halo. Sun.
Aha, nic nie widać. Random. Ale to boli po oczach, jakie to jasne w ogóle jest. With zones. Wyjdźmy z tego. Każdy ma jeszcze zona. Co jest w ogóle? Dobra, Uranus. 250 Suns. A, Supernowa. Mamy zły pomysł, Neptun. Przepraszam cię. Milky Way. Bum, bum, bum. Kolejna supernowa. Dobra, to Plutonie. Czy będziesz miał 20 Milky Way? Co? Co tutaj się w ogóle dzieje? Dobra, widzowie. To koniec na dzisiejszy odcinek. Żegnam was. Pa, pa.